Taktyka 2-1 to najczęściej stosowana taktyka wśród zawodowców. Stosuje ją Federer i Nadal Serena Williams. Jest niezwykle skuteczna i z łatwością możesz wykorzystać ją w meczu z każdego rodzaju przeciwnikiem. Polega na zagraniu dwóch kolejnych piłek w jedną połówkę kortu, a trzeciej w otwarte pole. Jak powinieneś grać te piłki, żeby taktyka była skuteczna? Pierwszą piłkę zagraj głęboko pod linię końcową przez środek kortu. Nie staraj się tu grać kierunkowo, skup się bardziej na tym, żeby nadać zagraniu dużą ilość rotacji awansującej. Celem tego zagrania jest zepchnięcie przeciwnika za kort i wymuszenie na nim odegrania krótszej piłki. Gdy to się uda i kolejne nasze zagranie będziemy wykonywać będąc w głębi kortu, otworzą nam się kąty, które nie były wcześniej dostępne. Drugą piłkę zagraj więc kątowo i zepchnij przeciwnika na bok. W ten sposób otworzysz sobie kort i właśnie w to otwarte pole zagraj trzecią piłkę. Podsumujmy. Schemat taktyczny wygląda tak. Zagranie głębokie, aby wymusić odegranie krótszej piłki przez przeciwnika. Zagranie kątowe, aby otworzyć sobie kort i zagranie w otwarte pole, aby zdobyć punkt. Kilka wskazówek co do sposobu wykorzystania tej taktyki. Dwie pierwsze piłki dobrze jest zagrać na słabszą stronę przeciwnika. To zwiększy szansę na odegranie przez niego krótszej piłki, z której będziemy mogli zagrać kątowo. Po drugie, aby zwiększyć skuteczność dwóch pierwszych zagrań, nada im dużo rotacji awansującej. Po trzecie, ostatnią piłkę zagraj bardziej płasko, tak aby zabrać przeciwnikowi czas. I po czwarte, pamiętaj o świętej tenisowej zasadzie. Nie podpalaj się. Nie staraj się zagrać najmocniejszego forehandu na świecie tuż przy samej linii. Zachowaj większy margines bezpieczeństwa. Jak dobrze wykorzystasz geometrię kortu, to idealne zagranie trzeciej piłki nie będzie konieczne. Wystarczy, że odpowiednio pokierujesz ją w otwarte pole. I tak właśnie wygląda taktyka 2-1. Super prosta i bardzo skuteczna. Nic dziwnego, że korzystają z niej najlepsi zawodnicy na świecie. A jeżeli chcesz poznać inne taktyki stosowane przez zawodowców, to koniecznie sprawdź link w opisie. Przygotowałem darmowy kurs taktyki, dzięki któremu będziesz wygrywać więcej meczów. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Siemano.